Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni, a za kamerą stoi Mariusz.
Cześć!
Zapraszam Was dzisiaj na najbardziej podstawowy przepis związany z cukinią, czyli cukinia prosto z patelni. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie film. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, to zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Pod filmem znajdziecie link do bloga, gdzie będą podane składniki, które zostaną użyte do tego przepisu. I będziemy potrzebować cukinię. To jest nasz podstawowy składnik i aż dwie przyprawy, pieprz i sól. I patelnia z odrobiną dowolnego tłuszczu. Cukinię kroimy w plastry, a na naszym kanale znajdziecie cukinię faszerowaną i jeden przepis z cukinią faszerowaną mięsem mielonym. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Jest to dla osób, które jedzą mięso i dla osób keto, ale również mamy przepis dla wegetarian czy wegan, bo cukinia faszerowana kaszą jaglaną i suszonymi pomidorami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Cukinię kroimy w takie plastry pół, maksimum do centymetra.
Kurde, dziewięć milimetrów.
Ma się to oko. Plastry cukinii mamy przygotowane, a ja Wam polecam lasagne z cukinii. To dla tych, którzy na przykład unikają węglowodanów. Kliknijcie kartę z przepisem. Możemy sobie już rozgrzać patelnię z tłuszczem, a w tym czasie przyprawimy naszą cukinię solą i pieprzem. Mamy teraz sezon grillowy, więc zróbcie pyszne żeberka z grilla. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Sypiemy solą, obracamy i z drugiej strony powtarzamy tą samą czynność.
A jeśli byście chcieli zrobić w mojej wersji, to ja soliłem na patelni. Taka mała różnica.
No tak to jest, jak się zapomni zdjąć wieczka od pieprzu i się dziwić, czemu pieprz nie leci.
Tamten jeden od ciebie jest prawie niepopieprzony. No ten.
To, to zrzucimy z tacki pieprz. Masz. Cukinia jest przygotowana. Czekamy, aż tłuszcz się mocno rozgrzeje. Tłuszcz już prawie nam się rozgrzał, ale zanim wrzucę cukinię na patelnię, to polecam Wam playlistę z sałatkami i surówkami. O, tutaj znajdziecie w karcie. Ok, wrzucamy naszą cukinię. I jak mamy już podpieczone, to obracamy na drugą stronę. Z drugiej strony podpiekamy i wyjmujemy. Cukinia upieczona, więc wyjmujemy. Oczywiście przy takim pieczeniu cukinii mamy pierdolnik, za przeproszenie, w kuchni.
Inaczej mówiąc, ufajdoloną kuchnię.
Cukinia jest już gotowa, a Wy zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy uwielbiacie cukinię. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i polecam Wam chałkę orkiszową i ciasto kruche ze śliwkami. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa! Kliknijcie subskrypcję.